Czy ja coś jeszcze chciałabym powiedzieć na temat zakupów w sklepach Intimissimi? Cześć, witam na moim kanale. W tym odcinku będę mówić o marce Intimissimi, a konkretnie co moim zdaniem z asortymentu tej marki warto zakupić, w co warto się zaopatrzyć, a w co może niekoniecznie. Jeżeli więc jesteście ciekawi, interesuje Was taka tematyka, to zapraszam do oglądania dalej. Jeżeli chodzi o markę Intimissimi, mam dosyć spore doświadczenia. Przetestowałam bardzo dużo artykułów tej marki i niektóre z nich okazały się w pewnym stopniu niewypałem, czasami w większym stopniu niewypałem, a niektóre artykuły tej marki są takimi artykułami, do których cały czas wracam, nie kupuję już tego rodzaju artykułów innych marek. Jeżeli mi się zużywają, to wymieniam je ponownie na kolejne artykuły z Intimissimi. Mam tutaj przed sobą całkiem sporo tych już przeze mnie przetestowanych rzeczy, z tych rzeczy tej marki, które mam, z które używam. Kilka z nich też już jest przeznaczonych do wyrzucenia, ponieważ nie nadają się już do dalszego korzystania z nich. Mam tutaj też nowe zamówienie, które dopiero co do mnie przyszło, świeżo rozpakowane, więc zobaczycie też na żywo tak naprawdę do jakich artykułów, do czego w tej marce wracam. To będzie po prostu najlepszy dowód na to, że tak właśnie jest. No i przechodząc już do konkretów, może przede wszystkim powiem Wam o tej podsta- tym podstawowym artykule, w którym z marki Intimissimi się zakochałam, do którego zawsze wracam. Jest to biustonosz. Biustonosz w modelu Gioia czy też Goya. Jest to biustonosz push-up wykonany z mikrofibry, bez fiszbin. I są to najlepsze biustonosze, z jakimi miałam do czynienia w całym swoim życiu. I po prostu przez cały czas do nich wracam. Żałuję tylko, że w ofercie, w asortymencie Intimissimi aktualnie nie ma większej ilości kolorów tychże biustonoszy, bo aktualnie są to, zdaje się, że tylko biały, kremowy, cielisty, szary, czarny i granatowy. Większość z tych kolorów już też miałam, przetestowałam, niektóre z nich już po kilka razy. I te biustonosze, ten model znalazł się też w zamówieniu, które tutaj do mnie przyszło. Prezentuje się on w ten sposób. Proszę bardzo.
E, I dlaczego mówię, że są to najlepsze biustonosze, z jakimi miałam do czynienia? Ponieważ one w miarę jak się zużywają, to nawet wtedy, kiedy już zaczynacie powoli obserwować, że być może tu i ówdzie dostrzegacie jakieś przetarcia i w związku z tym może warto byłoby zainwestować w nowszy model, one przez cały czas do końca swojego żywota są mega wygodne. Ich po prostu nie czujecie. Pomimo tego, że one wyglądają dość niepozornie, bardzo ładnie zbierają biust, bardzo ładnie po, po, podpierają piersi. Ja akurat jestem nosicielką, czy też posiadaczką mniejszego biustu, wobec tego kupuję mniejsze rozmiary i świetnie się one u mnie sprawdzają. Tak jak mówię, przez cały czas do nich wracam. Te, tym razem zakupiłam dwa i jest to uzupełnienie trzech, które znajdują się w tej chwili w mojej komodzie, a doświadczenia mam jeszcze z kilkoma egzemplarzami, które już się po prostu zużyły i, i musiałam je wymienić. Ale jest to po prostu mój numer jeden i mam nadzieję, że Intimissimi nie przestanie ich produkować, bo wówczas będę miała kłopot ze znalezieniem kolejnego idealnego modelu stanika. One są też o tyle fajne, że się sprawdzają świetnie zarówno i do jakichś stylizacji sportowych i właściwie do uprawiania sportów tak naprawdę, przynajmniej w moim przypadku, jak i do eleganckich stylizacji, więc po prostu jest to uniwersalny produkt. Zresztą widzicie, że w wykonaniu jest bardzo minimalistyczny, bardzo prosty, bardzo wygodny. No po prostu dla mnie numer jeden. Kolejnym numerem jeden, do którego też często wracam, ale akurat w tym zamówieniu się nie znalazło, nie znalazł, ponieważ mam kilka w swojej komodzie i na razie mi wystarczą. A mowa tutaj o podkoszulkach. O podkoszulkach wykonanych także z mikrofibry, z, czy też z mikromodalu, z, tej, z tego samego rodzaju materiału, z którego jest ten stanik, który dopiero co Wam opisywałam. I są to po prostu zwykłe, proste podkoszulki. Nie ma w nich nic nadzwyczajnego, poza tym, że są wykonane <laughs> właśnie z tejże tkaniny. Nie znalazłam na rynku żadnej innej firmy, która produkowałaby z, tych, z, z tej tkaniny podkoszulek. Są one bardzo wygodne, super mi się je nosi i tutaj znowu do wszelkiego rodzaju stylizacji, zarówno tych bardziej sportowych, jak i bardziej eleganckich. No i jestem bardzo zadowolona, mam ich kilka kolorów aktualnie i nie wykluczam, że w najbliższym czasie, być może na jesień, zakupię sobie po prostu kolejny kolor.
O czym nie powiedziałam, jeżeli chodzi o te biustonosze, mnie jak do tej pory nigdy nie udało się ich kupić w outlecie Intimissimi. Musiałam je zawsze kupować w cenie oryginalnej, ewentualnie z jakimś małym rabatem dzięki programowi oddawania zużytej bielizny do recyklingu, które również Intimissimi od czasu do czasu przeprowadza. Od czasu do czasu mają takie kampanie. Nie jest to też stały program. W, w każdym razie zwykle musiałam kupować te biustonosze w sklepach stacjonarnych i też w mniejszych miejscowościach w sklepach stacjonarnych nie zawsze był fajny wybór. No często po prostu tam brakuje asortymentu i musiałam się udawać do jakichś większych miast, żeby to zakupić. Niedawno, no, prawdopodobnie już jakiś czas temu, ale ja po prostu niedawno dopiero odkryłam, że Intimissimi wprowadziło sklep internetowy i te biustonosze można już kupić właściwie w każdej chwili z dostawą do domu. Natomiast jeżeli chodzi o te podkoszulki, to je w fajnych cenach udawało mi się też kupić w outlecie Intimissimi. Więc jeżeli macie możliwość, macie dostęp w bliskiej odległości do takiego sklepu, to też warto tam się co jakiś czas udać, żeby zapoznać się z tym, co tam w bardziej atrakcyjnej cenie można by zakupić, bo umówmy się, że generalnie bielizna marki Intimissimi nie należy do tych najtańszych, aczkolwiek uważam, że w zakresie samej bielizny nie jest tak źle, natomiast bielizna nocna, czyli piżamy, ale też niektóre elementy garderoby, takie jak jakieś bluzki, sweterki i tak dalej, które też Intimissimi prowadzi, no to tam już te ceny są dosyć wygórowane i czasami niektóre spośród tych artykułów można znacznie taniej, w znacznie bardziej atrakcyjnej cenie po prostu kupić w outlecie, jeżeli naturalnie uda Wam się je znaleźć i rozmiar będzie dla Was odpowiedni. Kolejny artykuł marki Intimissimi, do którego zawsze wracam i chętnie uzupełniam, to są damskie bokserki. Bardzo są moim zdaniem wygodne, uwielbiam je nosić zarówno zimą właściwie do wszystkiego, jak i latem bardzo lubię je nosić do sukienek i spódniczek, bo jest to po prostu moim zdaniem dużo wygodniejsze niż bardziej wycięte majtki. A tak na marginesie, jeżeli chodzi o majtki, to dla mnie są dopuszczalne tylko albo shorty, tudzież bokserki, albo stringi, tej wersji pośredniej, czyli fik, kompletnie nie uznaję. To taki mały off topic, zupełnie nieistotny dla tego filmu. Ale wracając do tych bokserek, jak widzicie, jest to nówka sztuka, bo one też znalazły się w moim ostatnim zamówieniu. I jedyny minus, jedyny zarzut, jaki mam, a właściwie wniosek do marki Intimissimi, dlaczego nie produkujecie ich wykonanych też z tej mikrofibry i dlaczego nie ma większej ilości kolorów. Tutaj mamy tylko i wyłącznie do czynienia z bawełną i tylko i wyłącznie trzy kolory, czyli czarny, biały i szary. Zresztą ten szary w sklepach stacjonarnych jest praktycznie nie do kupienia, ale na szczęście mamy teraz już sklep internetowy. Jest jeszcze jedna rzecz, ale już z asortymentu bielizny męskiej, do której zawsze wracam i w której jesteśmy zakochani właściwie oboje, zarówno ja, czyli osoba, która tylko i wyłącznie na tą część garderoby patrzy, jak i osoba, która z niej korzysta, czyli mój partner. I mowa tutaj o podkoszulkach męskich, podkoszulkach typu t-shirt. I są to podkoszulki wykonane także z mikrofibry i one są po prostu rewelacyjne. Dlaczego są takie fajne? Bo jeżeli wasz mężczyzna nosi codziennie koszulę i ma ochotę sobie tą koszulę po przyjściu do domu zdjąć, to nie wygląda jak, za przeproszeniem, powolniak z filmu, z serialu Co ludzie powiedzą, w zwykłej, standardowej białej koszulce. Ta, ta koszulka po prostu wygląda dobrze sama w sobie. Jest uniwersalna, można ją stosować zarówno jako podkoszulkę i jest bardzo wygodna, bardzo ciepła, jak i jako samodzielną koszulkę, samodzielny t-shirt. Uwielbiam tego rodzaju rozwiązania. Szczerze powiedziawszy, w sklepach stacjonarnych też dosyć trudno byłoby, było mi je dostać, szczególnie w tych mniejszych, ale zaopatrzyłam już swojego mężczyznę w całkiem spory komplet, w całkiem sporą kolekcję i przypuszczam, że będę dokupywać kolejne egzemplarze. Ta, którą tu widzicie, to jest akurat szara, w asortymencie była też wtedy, kiedy jeszcze ja ostatnio kupowałam czarne, granatowe, no i naturalnie białe. Tych białych mamy najwięcej, ale one się najczęściej zużywają, bo są po prostu w najczęstszym użytku pod jasne koszule. No i nie są to najtańsze podkoszulki, jak na podkoszulkę, ale moim zdaniem są warte swojej ceny, więc taki tip, jeżeli szukacie pomysłu na prezent dla swojego mężczyzny, na jakąkolwiek najbliższą okazję, to te podkoszulki z Intimissimi męskie t-shirty polecam, na pewno będą zadowoleni. Mam jeszcze całe mnóstwo innych rzeczy marki Intimissimi tutaj przed sobą, ale nie są to już artykuły, co do których, w których jestem zakochana, a niektóre są takie, których już na pewno drugi raz nie kupię. I powiedzmy sobie może kilka rzeczy, kilka słów o biustonoszach. Mam tutaj takie biustonosze bawełniane i one były całkiem fajne przez kilka lat, ale ponieważ one Mają tutaj fiszbiny. Aktualnie biustonosze trafiają do kosza tylko i wyłącznie z tego powodu, że te, bo generalnie one nie są aż tak bardzo zniszczone, ale te fiszbiny tak są już uciążliwe, tak są wbijające i wpijające, że już w przeciągu pięciu minut od założenia tych biustonoszy nie potrafię się skupić na niczym innym niż na niewygodzie, którą odczuwam. Dlatego też w przyszłości mam zamiar kupować tylko i wyłącznie biustonosze typu Gioia, czyli biustonosze bez fiszbin. Biustonosze fiszbinowe to też są biustonosze tego typu. Ja już nie pamiętam, jak one się nazywały. Mam tych biustonoszy tutaj przed sobą dwa, ale o ile dobrze pamiętam, to już w swojej historii z tą marką zdążyłam dwa albo trzy też wyrzucić. Wydaje mi się, że miałam też biały, czarny i szary. I one już się też zużyły. I teraz te biustonosze to są też push-upy, push-upy z fiszbinami. I one były całkiem spoko, tylko że tutaj nie dość, że też że zaczynamy z biegiem czasu czuć te fiszbiny, to dodatkowo dość mocno się tutaj wyrabiają te paski, rozciągają i przestają dobrze wszystko trzymać. To zjawisko nie zachodzi, nie wiem jakim cudem, ale nie zachodzi w tych modelach, bo teoretycznie to tutaj mamy różną konstrukcję, ale materiał jest ten sam, więc jest, jest to dla mnie zagadka. W każdym razie do tego modelu już po prostu nie będę wracać. Postaram się odszukać na stronie Intimissimi i podlinkować Wam na dole te wszystkie artykuły, które Wam w tej chwili pokazuję, żebyście mogli sobie w łatwy sposób zidentyfikować, być może sami szukając czegoś do zakupu, o których modelach ja w tej chwili Wam opowiadam. Mam z Intimissimi też bardzo dużo stringów, ale takie, które najbardziej polecam, i są to takie stringi bardzo cieniutkie i cięte laserowo. One też są wykonane z mikrofibry. Jest tutaj minimum materiału, one się bardzo fajnie sprawdzają pod takie bardzo obcisłe, bardzo przylegające stroje, szczególnie latem. Jedyny minus, jedyny mankament tegoż modelu, czasami mi się zdarza, że jeżeli zakładam bezpośrednio na stringi właśnie wykonane z tego materiału dżinsy, które są biodrówkami, czyli które mają ten cały pas nieco niżej, to mechaci mi się tutaj nieco z tyłu od szlufek, od metek, od tych łączeń na dżinsach, bo tutaj akurat w tym miejscu na lędźwiach bardzo często na dżinsach są po prostu przeszycia. I, i, i w związku z tym te, te na przykład tutaj szare, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale one tutaj mają takie, takie już widoczne i niezbyt estetyczne zmechacenia, ale też na zasadniczą funkcję, jaką mają spełniać majtki, to no, Nie wpływa. Tylko generalnie ten rodzaj majtek jest moim zdaniem spoko. Jeżeli chodzi o majtki w Intimissimi, to jest taka stała promocja, że przy zakupie trzech par jest chyba promocja minus dwadzieścia albo minus dwadzieścia pięć procent. Chyba raczej bliżej minus dwadzieścia procent na te wszystkie majtki, więc jeżeli już, to moim zdaniem warto korzystać właśnie z, z tejże promocji i kupować po prostu majtki jakiekolwiek w Intimissimi trójkami. Mam tutaj przed sobą też piżamki. Z piżamkami to tak na dwoje babka wróżyła, bo mam tutaj na przykład taką jedwabną koszulkę, która jest po prostu przecudna, przeboska, jest świetnie wykonana i jakość jest bardzo dobra. Bardzo dobrze się zachowuje po praniu. Mam ją już dosyć długo i w zasadzie nie widać na niej kompletnie zużycia. Jest to jedna z moich ulubionych koszulek w sezonie letnim. I to była super inwestycja. Z drugiej strony mam tutaj jeszcze kilka takich piżamek, które no, no jakość nie jest tragiczna, ale za tą cenę, którą trzeba było zapłacić, i są to, są to już bawełniane produkty, za tą cenę, którą trzeba było zapłacić, no to uważam, że powinno być lepiej. Tutaj przede wszystkim pojawiają się zmechacenia. I to moim zdaniem tutaj wpływa na, to, to, to wpływa na moją niższą ocenę tychże produktów. Ale generalnie, jeżeli uda Wam się kupić piżamę Intimissimi w outlecie na dużej promocji, no to nie ma się jakoś szczególnie nad czym zastanawiać. Jeżeli natomiast jakiś produkt jedwabny z Intimissimi Wam się uda wyhaczyć w fajnej cenie, to tutaj w ogóle się nie zastanawiajcie, tylko od razu kupujcie. Zapomniałabym jeszcze o męskich bokserkach. Mamy też całkiem sporo przeróżnego rodzaju modeli z różnych materiałów, ale te, które się sprawdzają u nas najlepiej, to tradycyjnie te wykonane z mikrofibry, czyli z tego samego materiału, co te podkoszulki, które tak uwielbiam, i te biustonosze, które, z których jestem tak bardzo zadowolona. I żeby było już tak full w temacie, to co mam w tej chwili na sobie, to pod spodem to ciemnozielone, to body również marki Intimissimi, tyle że akurat ten artykuł, tą część garderoby kupiłam nie bezpośrednio w Intimissimi, ale na aplikacji Vinted od jednej z użytkowniczek tejże aplikacji. I Wam również polecam korzystanie z dobrodziejstw technologicznych dzisiejszego świata. Jeżeli macie ochotę poszukać sobie jakichś perełek albo sprzedać rzeczy, z których same już nie korzystacie, aby nie zaśmiecały Wam szafy, to jak najbardziej polecam i nie, nie jest to w żaden sposób sponsorowane, po prostu sama niedawno tę aplikację odkryłam i jestem z niej bardzo zadowolona, zarówno jako sprzedawca, jak i jako kupujący. A jeżeli chodzi o zakupy w Intimissimi, to um, Intimissimi co jakiś czas w sklepach stacjonarnych realizuje program recyklingu. Można wówczas oddawać biustonosze, koszulki, majtki i tak dalej, czy części piżamy, z których już nie zamierzacie korzystać, które normalnie wyrzucilibyście do kosza. I w zamian za to otrzymujecie vouchery do wykorzystania na zakupy w sklepie. Przy czym należy zawsze pamiętać, że są to vouchery, których sumę możecie wykorzystać płacąc maksymalnie za dwadzieścia procent Waszych zakupów, więc nie jest to jakaś zawrotna kwota, ale z drugiej strony zawsze można skorzystać, jeżeli jest taka możliwość, dlaczego nie? Ale druga informacja dosyć ważna jest taka, że są to vouchery nie bezterminowe, są one ważne tylko przez jakiś okres czasu. O ile dobrze pamiętam, kiedy jeszcze ostatni raz z tego programu korzystałam, było to chyba sześć miesięcy, więc w tych sześciu miesiącach trzeba się zmieścić, aby te kolejne zakupy w Intimissimi zrobić. I dla mnie osobiście było to czasami dosyć trudne do wykonania. Naturalnie działa to w sposób lojalnościowy i później, aby wykorzystać już te kupony, które się ma, robimy nieco na siłę zakupy, których być może nie potrzebujemy, więc to nie do końca mi się tak właściwie podoba, cały mechanizm, ale co do zasady bardzo fajna idea, szkoda, że w innych sklepach takiej możliwości nie ma. Jeżeli jeszcze chodzi o ten program, to nie jest to program stały, a przynajmniej nie w sklepach, w których ja bywałam. Bardzo często było tak, bo też nigdy nie wiadomo, kiedy to będzie się odbywać i bardzo często było tak, że ja z taką torebeczką wypełnioną biustonoszami, których chciałam się pozbyć. A, co ważne, tutaj możecie wyrzucić jakiekolwiek biustonosze, jakiekolwiek ubrania, bieliznę i tak dalej. To znaczy t-, takiego rodzaju artykuły, które są określone w regulaminie. Ale chodzi o to, że nie muszą to być artykuły marki Intimissimi, tylko jakiekolwiek inne, które już się Wam zużyją i chcecie je zutylizować. Ale wracając do tego, że chodziłam sobie z tą torebeczką wypełnioną zużytymi biustonoszami i kiedy byłam w galerii, to po prostu zaglądałam do sklepu, żeby sprawdzić, czy być może ten program się w tej chwili odbywa i czy mogę to oddać, czy mogę się tego z domu pozbyć. I w przeważającej W większości przypadków wracałam po prostu z tym do domu, bo akurat program się w danej chwili nie odbywał. Także taki minus, myślę, że to powinien być program stały, bo w przeciwnym razie prowadzi do frustracji klientów. Czy ja coś jeszcze chciałabym powiedzieć na temat zakupów w sklepach Intimissimi? E, tak, jest program lojalnościowy, e, jest karta Intimissimi i tam zbiera się punkty za zakupy e, i wówczas e, otrzymuje się dostęp do rabatów, ale ilość e, zakupów, które trzeba tak naprawdę wykonać, żeby zdobyć ilość punktów uprawniającą do otrzymania rabatów, jest tak wysoka, bo to też jest ograniczone czasowo, to nie jest tak, że zbieracie sobie te punkty przez pięć lat i później otrzymujecie rabat. W określonym czasie, bodajże przez rok, czy tam przez sześć miesięcy musicie zrobić zakupy na określoną kwotę, żeby otrzymać wystarczającą ilość punktów, żeby dostać rabat. I są to moim zdaniem dla takiego przeciętnego użytkownika, dla przeciętnego obywatela absurdalne kwoty. Ja musiałabym chyba wymieniać po prostu sobie całą bieliznę co kilka miesięcy, żeby faktycznie móc sobie tych punktów tam nazbierać. Jedyne wyjście do tego jest takie, jeżeli macie znajome, koleżanki, osoby w rodzinie, mamę, siostrę, które również chcą kupować się w Intimissimi, to po prostu róbcie te zakupy na jedną kartę i wówczas te punkty będą się Wam gromadzić w szybszym tempie. Bo dla takiej osoby indywidualnej to jest po prostu moim zdaniem nie do osiągnięcia. Ja nawet nie planuję niczego na tej karcie zgromadzić, bo wiem, że to jest nierealne, tym bardziej, że ja raczej dążę do tego, żeby posiadać w swojej garderobie rzeczy, z których faktycznie korzystam, a nie takie, które leżą i wykorzystuję je raz na pięć lat. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeżeli tak, to tradycyjnie zostawiajcie łapki w górę, łapki w dół, jeżeli film był dla Was totalnie bezużyteczny. Zachęcam do komentowania, jeżeli Wy macie jakieś inne sprawdzone artykuły, inne sprawdzone modele bielizny z Intimissimi, za które dałybyście się pokroić, to zachęcam do zostawiania komentarzy, bo ja bardzo chętnie zapoznam się z Waszym zdaniem i z tym, co u Was się tak świetnie sprawdza, bo być może ja również powinnam na to zwrócić uwagę. No i zostawiajcie subskrypcję, jeżeli tego rodzaju treści Was interesują i chcecie dostawać powiadomienia o moich kolejnych filmach. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia.